Przecież to nie chodzi o to, że to jest wartość materialna. To jest, dziadek ten dom stawiał nie, prawie wiek temu. Jakąś swoją straszną robotą. Przypłacił to jakimś swoim zdrowiem. Że to nie chodzi o to, że to ma, że to jest warte dużo czy mało, najczęściej mało. Tylko wartość polega zupełnie na czym innym, że w tym majątku, w tym dziedzictwie jest życie tych, po których dziedziczymy. I dlatego ja, ja nie wiem jak w centralnej Łodzi, bo tego się jeszcze nie nauczyłem, ale się nauczę, no ale na południu się mówi ojcowizna. Ojcowizna. To jest, to nie chodzi o pieniądze, to jest nie, ziemia po ojcu. Do tego nie możesz na przykład, nie wiem, tak po prostu sprzedać albo odłożyć i nie, niech zarośnie krzakami. Po prostu to masz poczucie, że ojciec się w grobie wywraca. Nie wolno tego zrobić, nie? Ale to nieopłacalne, no co, no. Co będziesz tam hodował? Przecież nic z tego nie sprzedasz, nie? No i co z tego, że nieopłacalne? Mówię o tym trochę dłużej, ale żebyście wyczuli, jakie jest napięcie w tym tekście. Znaczy ten młody nic z tego nie rozumie. Swojego ojca zredukował do pieniądza. I to, co nazywa dziedzictwem, zredukował do tego, ile ono oznacza, na, na co się przelicza. Mimo tego, że słyszy wyraźnie, nie, ojciec się z tobą dzieli życiem.